Dlaczego w zaburzeniu lękowym nie powinnaś, nie powinieneś walczyć z natrętnymi myślami? Dlaczego nie powinieneś ich odpychać, ani też denerwować się na nie, tak? Tutaj bardzo istotne jest to zrozumienie tego, jak działa nasz umysł i w oparciu o to zrozumienie odpowiednie działanie, tak żeby rzeczywiście tych myśli niechcianych było jeszcze mniej. Otóż posłużę się tutaj metaforą, tak? Rzeczywiście przyjmijmy, że dajmy na to, mamy myśl o tym, że chcielibyśmy coś komuś zrobić niedobrego, tak? Czyli chciałbym coś zrobić komuś niedobrego, złego, tak? Dajmy na to, nóż mi się źle kojarzy, boję się noża w ogóle i tak dalej. I mamy tak zwane myśli, w cudzysłowie, mordercze. I przyjmijmy, że taka myśl to jest powiedzmy kubek, nie? Każda taka myśl to jest każdy kubek w twoim domu, a przestrzeń twojego domu to jest przestrzeń twojego umysłu. A myśl, że chciałbym zrobić komuś coś niedobrego, to jest kubek, tak? I ty jak poruszasz się po domu, ilekroć widzisz kubek, to ze zdenerwowaniem podchodzisz do takiego kubka i wyrzucasz go przez okno, tak? Z zdenerwowaniem, bo nie chcesz tej myśli, tak? Nie chcesz tej myśli o tym, że mógłbyś komuś coś zrobić, tak? Idziesz dalej do kuchni, patrzysz, znowu jest kubek, znowu ze zdenerwowaniem wyrzucasz go przez okno. Idziesz do salonu, patrzysz, znowu jest jakiś kubek i znowu go wyrzucasz przez okno, tak? Jak patrzy na to twój umysł? Otóż twój umysł patrzy na to w ten sposób, nie? Mówiąc oczywiście znowu metaforycznie, że Jacek, Aneta z jakiegoś powodu interesuje się wyrzucaniem kubków. Nie wiemy z jakiego powodu, ale nie jest to istotne, natomiast jest to dla niej istotne, bo mózg zauważył pewnego rodzaju schemat i działanie, tak? Twoje wyrzucanie kubków z taką emocją dosyć podniosłą, jaką jest zdenerwowanie, tak? I mózg mówi, dobra, skoro jesteś zainteresowany wyrzucaniem kubków, w takim razie pędzę do sklepu, kupuję ci nowy karton kubków i wstawiam do mieszkania, żebyś miał tych kubków więcej, żebyś miał się czym zajmować, tak? To może trochę żartobliwa metafora, ale rzeczywiście bardzo istotnie i chyba adekwatnie oddająca to, w jaki sposób działa nasz umysł. On działa według systemu, on nie rozumie, że jakaś myśl jest dla nas niewygodna. On rozumie tylko to, co my z tą myślą w jakiś sposób robimy, a jeżeli podejmujemy jakieś zaangażowanie, a w tym przypadku zaangażowaniem jest wyrzucanie tej myśli ze złością i z jakimś takim zdenerwowaniem bądź też lękiem, no to rzeczywiście on będzie widział, że powiedzmy podjęliśmy jakieś działanie, w związku z tym tej myśli da nam więcej. Więc rozwiązaniem tutaj jest, ja już mówiłem o tym w wielu innych filmach, jak najbardziej neutralne podejście do tej myśli i powiedzmy pozwolenie jej swobodnie przepłynąć, czyli zauważasz, uświadamiasz sobie, pozwalasz jej odpłynąć i przenosisz uwagę na coś innego. Więc pod żadnym pozorem, broń Boże, z myślami natrętnymi nie walczymy, nie staramy się ich przegonić, bo będzie to miało tylko i wyłącznie odwrotny skutek.